Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na pierwszy odcineczek z WMMA 5. Jest to taki symulator w świecie mieszanych sztuk walki, gdzie obejmujemy we władanie jedną z organizacji na świecie. A ja już tutaj mam takiego przygotowanego save'a pod aktualną rozgrywkę, gdzie obejmujemy w 2007 roku organizację KSW i będziemy się starać próbować piąć tutaj i uzyskać możliwe, że status najlepszej organizacji, najbardziej zorganizowanej i tworzącej największe wydarzenia po prostu na tej bazie danych opartej, której jest. Co do bazy danych, to nie jest standardowa baza danych, którą po prostu mamy przy rozpoczęciu rozgrywki. Jest to modyfikacja, która przenosi nas do 2007 roku. Z pewnymi zmianami zaimportowałem sobie troszeczkę więcej polskich zawodników, tak aby tutaj działać na tych regionalnych tutaj zawodnikach jak najbardziej. No i też jest mała modyfikacja co do zawodników, jak i rozgrywek w Rosji, które są obecnie nielegalne, a zawodników rosyjskich praktycznie nie ma. Tyle, co mogłem na szybko pousuwać, to pousuwałem. Także weźmiemy się tutaj już za konkretne działania. Tutaj mamy główne menu gry, tak zwane biuro. Jest to tutaj zakładka druga, w której zarządzamy już bezpośrednio naszą organizacją, ustawiamy mecze, znaczy się wydarzenia. Możemy sobie sprawdzić zawodników, których mamy obecnie do dyspozycji. Ja postanowiłem, że nie będę robił tak zwanego local to global, czyli po prostu brać dany mod i po prostu tutaj samodzielnie kreować. Chciałem sobie trochę urozmaicić rozgrywkę i porezerwować wstępnie już jakichś zawodników, w szczególności tych polskiego pochodzenia, <clears throat> którzy będą gdzieś tutaj chyba być naszym takim trzonem i taką główną drogą, w którą będziemy iść, aby rozwijać. Także mamy Roberta Jocza, Pawła Nastule, Popka, Michała Materle. Troszeczkę wcześniej ściągnąłem pana Mariusza Pudzianowskiego. Nie pamiętam dokładnie, ale to chyba jakoś nie była duża różnica roku. No Mariusz ma w tej chwili 30 lat i rozpoczyna swoją historię. Różal, Najman i tutaj mały spoiler, bo myślę, że jednym z pierwszych naszych takich main eventów KSW właśnie będzie jednak ten pojedynek pomiędzy Pudzianem a Najmanem. Także zobaczymy, jak się potoczy te starcie, czy potrwa dłużej niż te Bodajże 34 sekundy. Ich pierwsze starcie, te pierwsze chyba jedyne starcie, które miało miejsce, ale mogę się mylić, nie zapamiętuję dokładnie aż tak tych wszystkich statystyk, ale sobie na pewno jako jeden z celów postawimy, aby odtworzyć sobie te starcie troszeczkę wcześniej niż miało miejsce. Mogłem sobie sprawdzić dokładnie i potwierdzić, albo zrobić to w tym momencie i zobaczyć, kiedy swój pierwszy pojedynek Mariusza miało miejsce. Chyba to był 2008 albo 2009 rok, ale mogę się mylić. Dobrze, tutaj mamy Łukasza Warchoła, Krzysztofa Kułaka, tutaj jest Kerim Abzilow, który jest Czeczenem mającym polskie obywatelstwo. Jest Karol Beldorf, Jan Błachowicz, Karmount Kargalu. Z tym zawodnikiem kojarzę, że coś, kurczę, chyba było nie w porządku, tak dokładnie, ale też nie mówię co, może sobie zweryfikuję i sprawdzę, no ale zobaczymy. I tutaj mamy jeszcze Adama Maciejewskiego i Mendesa, czyli Brazylijczyka. Dobra, i teraz tak, może postaram się omówić, aby tutaj zainteresować niektóre osoby, szczególnie, że mamy taki duży hype, jeżeli chodzi o mieszane sztuki walki, bo nic nie stoi naprawdę na przeszkodzie, aby po prostu wprowadzić tutaj zawodników z Fame MMA, czy też z bardzo popularnego High League, tych freak fightowych organizacji i gdzieś tam sobie starać się organizować te pojedynki. No nie wiem, jakby miały wyglądać cechy tych zawodników w porównaniu do tutaj postaci, które są utworzone przez moderów, no ale tutaj też się często zdarza tak, że chyba te odzwierciedlenie tych statystyk nie jest tak dokładne może jak w Football Managerze, czy tego podobne takie produkcje takie sportowe. No ale zobaczymy. Mamy zawodników, jakich mamy. Możliwe, że będziemy ich nagradzać jakimiś dodatkowymi perkami za dodatkowe osiągnięcia. Tego nie wiem. Zobaczymy. To jest po prostu tylko zabawa. Tylko zabawa. Widzę, że tutaj mamy jakieś sporo problemów. Musimy poprzypasować tutaj zawodników do poszczególnych kategorii wagowych, no ale może przejdźmy sobie do takiego krótkiego omówienia, jak to po prostu wszystko wygląda. Przejdźmy sobie do takiego ogólnego widoku. Mamy tutaj napisane, że KSW otworzyło się w 2003 roku i jest na poziomie takim nisko regionalnym. Mieścimy się w Polsce, mamy 250 tysięcy dolarów. Mam nadzieję, że szybko zdobędziemy większe pieniądze, tym bardziej, że postarałem się, aby pościągać naprawdę jakieś fajne, fajne postacie dostępne w tej modyfikacji, które mogą nam po prostu urozmaicić tutaj rozgrywkę. Także mam nadzieję, że te wszystkie osoby, do których wysłałem zapytania ofertowe, odpowiedzą jakoś tam pozytywnie. Zajęło mi to trochę czasu, no ale tak. Tutaj mamy okienko, gdzie możemy zorganizować nasze wydarzenie, możemy je nazwać i po prostu wyznaczyć datę. To sobie może zrobimy troszeczkę później. No, trzeba na początku zobaczyć, kogoś nam uda jeszcze zakontraktować. Z ciekawych rzeczy, o których chyba zapomniałem powiedzieć, z uwagi na to, że wyrzuciłem jeszcze rosyjskie organizacje, stwierdziłem, że jest miejsce w tej modyfikacji na jeszcze jedną organizację, mianowicie Almę, amatorską ligę MMA, która jest tutaj takim partnerską organizacją, podlega KSW. No bo czemu nie? Nigdy nie miałem okazji w tej grze przejąć takiej organizacji, ponieważ tutaj federacje mogą upadać, można się starać o ich przejęcie i wykorzystywać je w tym celu. A tutaj gdzieś w ramach rozrywki, testowania i sprawdzania gry stwierdziłem, że zrobimy sobie to od razu, no bo czemu nie? <clears throat> Tak. Rankingi. No tutaj spróbujemy sobie update'ować rankingi. Mamy wagę super ciężką. Tutaj chyba na razie nic się nie zmieni, póki pierwsi zawodnicy do nas nie przyjdą. Na tych rankingach średnio bym się opierał. Niestety to nie jest dopracowany tutaj element, brak tutaj możliwości skorektorowania tego ręcznie. Gdzieś jest, te rankingi są oparte na wszystkich walkach, które po prostu miały miejsce. Im więcej tych walk stoczonych, to tym bardziej jest to po prostu, jest wyżej ten zawodnik w organizacji. Natomiast też czasami widać niestety, że jeżeli ktoś dostanie w tak zwany czambuł 4 razy pod rząd i przyszedł do naszej organizacji mając 17 czy 20 parę walk, no to dalej widnieje gdzieś wysoko w tym rankingu. Nie działa to dokładnie idealnie, chociaż też wielkim znawcą rankingów takich tworzonych przez organizację nie jestem. Przejdźmy sobie do pasów i widzę, że tutaj już pierwszą możemy rzecz zrobić. Przedstawmy tutaj kategorie wagowe, którymi dysponujemy. Wagę super ciężką. Mały spoiler, tutaj prawdopodobnie umieszczę Mariusza Pudzianowskiego i żeby jednak polski były strongman, a może i wtedy nawet i aktualny strongman, jednak bił się z tymi zawodnikami jak najcięższymi i tutaj mamy podaną kategorię wagową, limity w jednostce amerykańskiej. Nie chce mi się tego przeliczać, gdzieś tam przywykłem do tego, że widzę, ile to jest. Dokładnie się nie zastanawiam. Bodajże waga ciężka jest tam chyba do 120 czy 125 kg.
I może sobie gdzieś tam walnę taką ściągawkę, która będzie mi podpowiadała to, natomiast no, brakuje mi przełączenia, albo przynajmniej jeszcze nie odkryłem, jak to robić. No ale dobra, przejdźmy sobie tak. Mamy tutaj w zasadzie 3, 6, 7 kategorii wagowych. Super ciężką, czyli powyżej 120-125 kg. Wagę ciężką, wagę półciężką, średnią, półśrednią, wagę lekką i to jest chyba piórkowa. No, taką trochę lżejszą. Dobra, pierwsze co sobie zrobię, jak już jestem akurat w tym okienku, to sobie po prostu pododajemy jednak, żeby tutaj pasy były pozaznaczane prawidłowo i żeby w przypadku jakichś ewentualnych starć o pas mistrzowski KSW jednak gdzieś pojawiała się ta ikonka zamiast tego takiego standardowego z gry zdjęcia tego obrazka. Zawsze to będzie troszeczkę cieszyło oko, zawsze będzie dodawało ciut więcej imersji. Także w zasadzie tutaj jak tworzymy, można sobie zobaczyć, jak można właśnie zmienić ten obrazek. Oczywiście pewnie mógłbym znaleźć jakieś ładniejsze zdjęcie z aktualniejszych modów i albo sobie po prostu zrobił różne zdjęcia tutaj powklejał dla każdej z kategorii wagowej, no ale to są detale i szczegóły. Dobrze, to tak jak omawialiśmy, mamy tutaj 7 kategorii wagowych, same męskie. Na razie nie wiem tak naprawdę, czy jest sens, aby dodawać kategorię kobiecą, ponieważ kobiecych zawodniczek chyba w tym okresie nie jest aż tak zbyt wiele, albo przynajmniej na początek aż tak tego nie potrzebujemy. Te postacie muszą urosnąć, muszą się stać rozpoznawalne, tak aby organizacja tych wydarzeń miała po prostu jakiś sens. Przejdźmy sobie do zasad. W KSW <clears throat> bijemy się normalnie 3 rundy po 5 minut. Jeżeli chodzi o main eventy i main eventy, to będą rozgrywane tak jak po prostu walki o pas, czyli 5 razy po 5 minut. Tak samo tutaj już jest właśnie walki o tytuł. Uderzenia na powalonym zawodniku są dozwolone. Sędzia może rozdzielić zawodników, którzy są nieaktywni. Ach, tutaj są w zasadzie takie standardowe zasady, które obowiązują we współczesnym MMA. Oczywiście, jeżeli ktoś chce sobie stworzyć organizację Vale Tudo, czyli wszystko dozwolone, oprócz tam chyba gryzienia, czy tam kopnięć w krocze, ataków na krocze i chyba na małe małe stawy jak palce, chociaż nie wiem, musiałbym też sprawdzić, jakie zasady dokładnie były po prostu w turniejach Vale Tudo, czyli tych takich tak jakby prekursorów MMA, które odbywały się w Brazylii, skąd po prostu wywodzą się jakieś później gwiazdy UFC, czy tutaj światowego formatu wczesnego MMA w Pride. Także możemy sobie to dowolnie modyfikować, możemy też sobie zrobić takie rundy bokserskie, no co kto chce, możemy się bić w klatce, możemy się bić w ringu, no z tymi zasadami można by było trochę poszaleć, szkoda, że nie można sobie ustalić tutaj, czy bijemy się w rękawicach, czy nie, gdzieś ten zadawane obrażenia byłyby trochę bardziej brutalne, no ale musimy się streszczać, ponieważ czas goni, a jeszcze do omówienia jest kilka rzeczy. Co tutaj jeszcze mogę ciekawego pokazać? Zakładka hype. Jest to taka zakładka, gdzie możemy tak jakby zwiększać hype na danego zawodnika, czyli jeżeli zawodnik wygra, po prostu dostanie więcej sławy po tej walce, jeżeli wygra, i stanie się on bardziej rozpoznawalny. Wtedy ludzie będą chcieli bardziej przychodzić na jego po prostu występy, czy będą bardziej zainteresowane tym telewizji, aby transmitować, ale zrobię sobie to dopiero przed zestawieniem takim meczowym, po zestawieniu, gdzie będę wiedział mniej więcej, miał swoje typy i wtedy sobie, że tak powiem, spróbujemy obstawić tutaj, który z zawodników ma szansę wygrać. Mamy tutaj zakładkę, w której Cooperate, w której możemy tutaj rozbudowywać naszą organizację, budować piękne siedziby główne, sponsorować jakieś lokalne zawody wrestlingu czy jiu-jitsu, czy zapasów, jakieś biuro PR-owe robić, także jakieś tutaj szczątkowe, bo szczątkowe, ale możliwości rozbudowy są. Możemy sobie przejrzeć finanse. Ja sobie przelecę tutaj na szybko zakładki. Myślę, że po prostu będziemy patrzeć w praniu, jak to wygląda i po prostu na bieżąco. Zresztą jeszcze nie zadecydowałem, jaki główny, jak po prostu ten format miałby ostatecznie wyglądać, czy będziemy nagrywać tylko po prostu te eventy, czy będę pokazywał jakieś szersze aspekty, albo po prostu gdzieś to będzie nagrane pobocznie, aby dowiedzieć się coś, co nieco, jakieś know-how można i tak na internecie zobaczyć, no ale w szczególności jeżeli ktoś ma tutaj jakieś problemy z językiem angielskim, ja też nie jestem orłem i tutaj wszystkiego dokładnie też tak nie rozumiem, potrzebuję tyle co mam wiedzieć, to wiem i gdzieś mniej więcej staram się to testować i patrzeć, także na to wszystko potrzeba czasu. Dobra, czyli tak, to mamy, demografia to w sumie nas nie będzie interesowało, media, Tutaj jest zakładka, w której <clears throat> możemy po prostu nawiązać kontrakty reklamowe do transmisji naszych po prostu wydarzeń gdzieś tam w Meksyku czy w innym miejscu na świecie będą one transmitowane, a my za to zarobimy pieniążki. Są różne rodzaje transmisji, możemy to transmitować pay-per-view, możemy robić to przez reklamy, po prostu przez wydarzenia nadawane w telewizji z reklamami. One mogą się znajdować tylko na internecie, możemy sobie sami utworzyć, dobra, możemy sobie sami utworzyć za pieniądze, które zarobimy, taką reklamę i już się nie przejmować też, co mówią nam nasi partnerzy od transmisji, no bo jeżeli nie będziemy dawać jakichś fajnych zestawień, gdzieś będziemy wrzucać osoby, które są mało rozpoznawalne, no to oni oczywiście będą narzekać. My nie chcemy, żeby narzekali, więc wcześniej czy później warto jest też się zastanowić, czy nie założyć sobie właśnie, właśnie takiego swojego systemu i po prostu nim zarządzać. Mamy tutaj organizację ALMA, gdzie możemy im wypożyczać zawodników. Ja będę musiał to rozkminić, ponieważ to robię pierwszy raz i nie wiem do końca, jak to działa. Scouting, nikogo nie skautujemy. Tutaj mamy okienko, w którym są rekomendowani zawodnicy. Chyba większość tutaj i tak już ma ode mnie zaoferowany kontrakt na walkę. Auto odnowienia sobie jeszcze tutaj szybko sprawdzę. Dobra, mamy pełną delegację do automatycznych odnowień. Warto to zaznaczyć, po prostu mieć święty spokój, że te kontrakty same się odnowią, niż po prostu gdzieś nad tym ślęczyć. Ewentualnie można zaznaczyć tutaj częściową taką delegację tego działania. No ja gdzieś tam się staram usuwać tych zawodników, no, którzy, że tak powiem, są kasztanami albo kelnerami, którzy są za, za bardzo bici, aby się odbudowali gdzieś indziej na jakichś lokalnych eventach, albo gdzieś, gdzie no niestety nie sprawdzili się i nie udowodnili swojej wartości w organizacji. Także gdzieś tam to robię poniekąd ręcznie. Są do tego fajne zakładki, które można to bardzo szybko ogarnąć. Testowanie narkołyki. No tutaj nie, tak, jeżeli chodzi o naszą politykę co do testowania, no to ona jest dość uboga. Koszt takiego kosztu przed zawodami to jest zaledwie $6 i tutaj, jak widzimy, wykrywalność na 1%, ale tak szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy się dokładnie zaczęło te takie główne testowanie, chociaż to gdzieś tak mniej więcej w tym okresie, jeżeli chodzi o wprowadzenie przez UFC właśnie tych testów antydopingowych, wcześniej tego nie było. No nie wiem, ja na razie nie wyczuwam jakiejś większej potrzeby, czy różnicy mi to nie robi. Gdzieś tam nie jesteśmy na tyle znaną organizacją, nie jesteśmy na tym etapie właśnie tego MMA, które jest tak bardzo sportowe, żeby to przeszkadzało. Obniżyłem kary do pół roku za oblanie tych testów na narkotyki. To są sterydy jakieś TRD i PET. Chociaż jeżeli się mylę, to ktoś mnie może oczywiście poprawić. No i wtedy się zmienia, jeżeli u kogoś są wykryte niedozwolone substancje, starcie wtedy ma no contest, no, czyli tak jakby się uznaje za nieodbyte. Dobra, drug testing. Dobra, jeżeli chodzi o naszą organizację, mamy pana Tomasza Marciniaka, Mateusza Borka, który jest właścicielem organizacji i który jest takim moim awatarem. Ma on jakieś tutaj skillsy, dzięki którym może tam komentować, czy zdolności analizy, dzięki czemu się lepiej to ogląda. Jest pan Martin Lewandowski, Kawulskiego nie ma, bo on tam standardowo jest właścicielem i zarządza KSW. No tutaj dziennikarz kanału sportowego postanowił go wygryźć. Notabene Mateusza Borka chyba stworzyłem sam, bo robiłem taki projekt, gdzie sobie zrobiłem taki Gromda właśnie Fight Club. Na początku chyba 93 roku i gdzieś tam zaczynała ta organizacja powoli konkurować z UFC, czy jakoś ta strategia jakoś fajnie szła, fajnie to wyglądało. No niestety tam gdzieś tam straciłem zapał i porzuciłem ten projekt, ale na pewno fajnie się bawiłem. No i tutaj z uwagi na te skillsy, które Mateuszowi Borkowi nadałem, warto go wykorzystać w naszej tutaj broadcast team, czyli tych, którzy się tutaj udzielają przy naszym show i z czego możemy wyczytać, że te wszystkie punkty znacznie przewyższają te, niż są wymagania dla naszej organizacji. To nas oczywiście bardzo cieszy. Także tak. Przeszliśmy sobie to.
Tournament to chyba nie będę robił i nie za bardzo wiem, jak to funkcjonuje. Mamy też tutaj zakładkę, gdzie możemy sobie przejrzeć, kto najwięcej ma zwycięstw, kto ile zarobił i jeżeli kogoś to w ogóle interesuje. Mamy tutaj Hall of Fame, w którym po prostu gdzieś tam nasze późniejsze gwiazdy będą mogły się zapisać jako super gwiazdy tej organizacji na liście zasłużonych i tak dalej. Ale musi minąć chyba 10 lat od powstania organizacji, więc jeszcze jest trochę czasu. Poza tym nie wiem, czy w tyle to przegramy, ale zobaczymy. Na shortliście nikogo nie mam, zaobserwowane na blackliście też nie ma. Tutaj mamy to okienko, o którym mówiłem. Można sobie łatwo przejrzeć, kto przegrał ostatni pojedynek, kto wygrał. Jeszcze zasad tutaj takich przyjętych nie mam. Z reguły standardowy kontrakt, który nawiązuje z zawodnikiem, to jest 5 walk na 5 lat. To nie jest zbyt dużo, ale uśredniając, no jeżeli ten zawodnik więcej wygrywa niż przegrywa, no to raczej go zostawiam. Poza tym ci zawodnicy też mają jakąś określoną renomę, więc można później ich wykorzystać. Czasami też można ponabijać jakieś, że tak powiem, kelnerów, którzy pozostawiać ich ze sobą i później gdzieś taki zawodnik, który wygrał 3 pojedynki z takimi ogóreczkami, go wystawić przeciwko zawodnikowi, który naprawdę ma jakiś tam potencjał, no wszystko w zależności i żeby po prostu wzmacniać, tworzyć właśnie tą legendę jak w boksie, chociaż czasami no po prostu tutaj na potrzeby mechaniki można to tak robić, można po prostu rzucać też tych zawodników na pożarcie i żeby sobie radzili albo nie radzili, albo radzili lepiej lub gorzej. No dobra, no to tutaj chyba w zasadzie wszystko jest tak mniej więcej omówione, z tego co widzę 24 minuty materiału, więc może zakończę na tym, na chwilę obecną. Pomyślę i spotkamy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć.